Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw m.in. długo wyczekiwany kompleks kulturalno-sportowy w Dębowcu jest już otwarty. Powraca Hubal, kurs pociągów w relacji Kraków-Jasło. Przypomnimy również, jak ważna jest profilaktyka raka prostaty. Długo wyczekiwany kompleks kulturalno-sportowy w Dębowcu jest już otwarty. Będzie tam można skorzystać z zaplecza sportowego, sali bankietowej oraz przestrzeni warsztatowych.
Bardzo ważny dzień, na który czekaliśmy pewno nie kilka, kilkanaście, ale kilkadziesiąt lat. Jest to taki, można powiedzieć, nowoczesny, wielofunkcyjny budynek. W jednej części mieści się zaplecze sportowe, szatnie dla piłkarzy, pomieszczenie dla sędziów. Także siedziba klubu znajduje się na piętrze. Natomiast druga część budynku to sala bankietowa, piękna sala bankietowa, także pomieszczenia, sale edukacyjne dla dzieci oraz biuro siedziby tego Centrum Kulturalno-Sportowego.
Projekt budynku powstał już w 2006 roku i przez lata był stopniowo realizowany aż do dziś, kiedy możemy podziwiać nowoczesny obiekt z pełnym wyposażeniem.
Plany mamy bardzo takie obszerne. W tej chwili już tam jest wykonana sala językowa, sala pod robotykę. Planujemy wykonać salę do nauki gry na instrumentach. Myślę, że będą też jeszcze różnego rodzaju warsztaty, więc budynek będzie wykorzystywany cały rok.
Lokalna infrastruktura sportowa z roku na rok coraz bardziej się poprawia, z czego cieszą się zarówno gminy, jak i ich mieszkańcy.
Infrastruktura sportowa, zwłaszcza piłkarska, od powiedzmy 3 lat mocno się poprawiła. Jak najbardziej w tym uczestniczą gminy, bo przeważnie właścicielami obiektów sportowych boisk piłkarskich są urzędy gminy, a nie same kluby, więc tutaj bez ich udziału na pewno nie byłoby tej poprawy.
Prawdziwy sport, taki sport, w którym uczestniczą młodzież, amatorzy, w którym po prostu dzieją się naprawdę piękne imprezy sportowe i ta rywalizacja sportowa jest bardzo naturalna, bez dopingów, bez różnego rodzaju kombinacji, jest właśnie najniżej, na dole, w gminach, w powiatach. I jeśli takie obiekty powstają, to one świadczą o tym, że po prostu zapotrzebowanie na takie obiekty jest, że wraca do mody i lekkoatletyka, i inne dyscypliny, już nie tylko piłka nożna, ale także ta infrastruktura okołosportowa jest bardzo ważna. Szatnie, dobre miejsca na konferencje, na spotkania działaczy sportowych i kulturalnych i różnych innych podmiotów, które chcą dyskutować o tym, jak rozwijać swoje małe ojczyzny. To wszystko naprawdę jest bardzo potrzebne i cieszę się, że takie obiekty powstają.
Całość inwestycji wyniosła ponad 10,5 miliona złotych, z czego prawie 5 milionów to środki pozyskane z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, z Rzeszowskiego Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład oraz ze Sportowej Polski.
Szkoła Podstawowa imienia Błogosławionego księdza Władysława Findysza Męczennika w Nowym Żmigrodzie przeszła modernizację i rozbudowę północnego skrzydła. Dzięki temu zyskała nowoczesną aulę, specjalistyczne pracownie dydaktyczne oraz obserwatorium astronomiczne.
Dzisiejszy dzień to jest takie domknięcie pewnie już bazy lokalowej szkoły. Mamy piękną halę otwartą w 2018 roku i dzisiaj otwieramy aulę, otwieramy sale lekcyjne, coś czego brakowało, bo pan wójt wspomniał w swoim przemówieniu, że po przejściu z budynku przedszkola mieliśmy problemy lokalowe. Poradziliśmy sobie, było ciasno, ale teraz myślę, że te pomieszczenia, które powstały przez te półtora roku, to był remont, który pewnie w historii szkoły najmniej był uciążliwy, dlatego że było odizolowane skrzydło, które się budowało, a my pracowaliśmy w starych skrzydłach dwóch. Dzisiaj oddanie tego skrzydła to dla nas komfort, komfort. Piękna aula, w której będziemy mogli przedstawiać różne imprezy. Dotychczas korzystaliśmy z sali GOK-u, więc młodzież musiała przechodzić na wszystkie uroczystości szkolne, na zebrania z rodzicami. Częściowo wspomagaliśmy tutaj halą, bo na hali były uroczyste rozpoczęcia, zakończenia roku szkolnego. Myślę, że ta aula była potrzebna i będzie w 100% wykorzystana.
Obecnie do szkoły uczęszcza blisko 300 uczniów podzielonych na 16 oddziałów. Dzięki nowym, komfortowym salom oraz możliwości korzystania z obserwatorium astronomicznego uczniowie będą mieli doskonałe warunki do nauki i rozwijania nowych umiejętności.
Budowa hali sportowej spowodowała to, że w tej sali gimnastycznej już nikt zajęć z WF-u prowadzić nie chciał. Stanęliśmy przed dylematem, co zrobić. Szkoła korzystała z sali w Gminnym Ośrodku Kultury, ale tak jak Państwo wiecie, było to o tyle niebezpieczne, że dzieci muszą przechodzić przez drogę. Naszą inwencją było to i pomysłem, żeby dzieci mogły znaleźć swoje miejsce tutaj w jednym budynku. Stąd też ta aula na różnego rodzaju wystąpienia, konkursy, przedstawienia. Ona jest po prostu świetnie przygotowana, dobrze zaprojektowana, bardzo akustyczna, sklimatyzowana, także myślę, że tutaj będzie można robić wiele rzeczy ciekawych, ale może też służyć społeczności lokalnej w miarę potrzeb.
Całość inwestycji wyniosła blisko 6 milionów 400 tysięcy złotych, z czego 5 milionów pozyskano z rządowego programu Polski Ład, a pozostałą część kosztów pokryła gmina Nowy Żmigród. Z okazji 75-lecia istnienia gazety i portalu Nowiny otwarto plenerową wystawę upamiętniającą pracę dziennikarzy i fotoreporterów. Ekspozycję prezentującą archiwalne zdjęcia ukazujące zmieniające się Podkarpacie otwarto 15 września w ogrodzie letniego Pałacu Lubomirskich w Rzeszowie.
Jesteśmy w miejscu, w którym wystawiamy wystawę 70 prac naszych fotoreporterów.
I to taki akcent jubileuszowy z okazji 75-lecia Nowin, Gazety Nowin, a w ostatnich czasach również portalu Nowiny 24. Chcemy pokazać wycinek naszej pracy. Jest tych zdjęć, jak się można domyślić, z tych 75 lat uzbierałoby się tysiące. Pomogli nam tutaj fachowcy z Rzeszowskiego Stowarzyszenia Fotografików, także z Galerii Fotografii Miasta Rzeszowa, wybrać te zdjęcia swoim fachowym okiem z tych setek i tysięcy różnych. I myślę, że one pokazują charakter naszej pracy, czyli pracy dziennikarzy gazety regionalnej, lokalnej, którzy zajmują się lokalnymi tematami. Widać na tych zdjęciach ludzkie dramaty, widać na tych zdjęciach szczególne sytuacje, które jakby gdzieś tam zostały uwiecznione, ważne wydarzenia, można powiedzieć nawet historyczne. I to jest, wydaje mi się, fajne i piękne, że w ten sposób możemy tak symbolicznie zaakcentować tę naszą 75. rocznicę i w ten sposób podziękować zarówno dziennikarzom, którzy przez te lata pracowali u nas, pracują, a przede wszystkim naszym czytelnikom, odbiorcom naszych treści i w gazecie, i w internecie.
Nowiny od 75 lat są stałym towarzyszem swoich czytelników. To największa i najstarsza gazeta w regionie, która nieustannie się rozwija, idąc z duchem czasu i odpowiadając na współczesne trendy. Pociąg Hubal Kolei Małopolskich powraca. Od 4 października można podróżować na relacji Kraków-Jasło. Taką okazję mieliśmy również w wakacje podczas Międzynarodowych Dni Wina w Jaśle, gdzie z Krakowa przyjechał do nas pociąg do wina.
To jest piąta edycja takiego połączenia, która powstała wspólnie z Vinum Prokultura. Inspiracją do takiego połączenia było to, że Jasielskie Dni Wina powinny być rozpowszechnione w Polsce. Więc pomysł, zorganizujmy taki pociąg, takie połączenie i myślę, że to wpisało się już w historię tego naszego miasta i tych wydarzeń.
Podczas Dni Wina pociąg stał się wyjątkową atrakcją, oferując pasażerom degustację wina, możliwość spróbowania serów i chleba, a także uczestnictwo w krótkiej lekcji o polskich winach.
Postawiliśmy w tym roku bardzo mocno na część taką wiedzowo-edukacyjną. Zależało nam na tym, żeby wszyscy goście dowiedzieli się o tym, co mają w kieliszkach, żeby posiedli jakąś nawet minimalną wiedzę o polskim winie, jeśli wcześniej jej jeszcze nie mieli.
Wszystkim, którzy na pokładzie tego pociągu się znaleźli, żeby jak najbardziej przybliżyć polskie winiarstwo, też w takich różnych stylistykach, od win bardzo wytrawnych, przez wina półwytrawne, po wina słodsze, po wina różowe, czerwone.
Więc było to podzielone w taki sposób, że każdy mógł spróbować tego, co było dla niego najważniejsze.
Teraz pociąg będzie kursował w tradycyjnej formie. W regularnym rozkładzie pociąg odjeżdża z Krakowa o godzinie 17:55, a z Jasła o 21:08. Cena biletu normalnego wynosi 25 zł i 50 groszy, natomiast dla studentów to zaledwie 12 zł i 49 groszy. W Krośnie podczas 10. podkarpackich warsztatów endoskopowych wykonano innowacyjny zabieg krioablacji guza nerki, wykorzystujący niskie temperatury do niszczenia chorej tkanki. Jest to mało inwazyjna alternatywa dla tradycyjnej chirurgii.
Tak, dzisiaj była możliwość wykonania pierwszego zabiegu krioablacji w Szpitalu Wojewódzkim w Krośnie guza nerki. Jest to małoinwazyjna metoda, jedna z najnowocześniejszych dostępnych na rynku, która pozwala na usuwanie guza bez otwierania skóry, nacinania, poprzez jego zamrożenie i następnie rozpuszczenie, i w tej metodzie dochodzi do rozpadu guza dzięki dostarczeniu zimna przez igłę, przez skórę, przez jedno nakłucie guza bezpośrednio przezskórnie. Robimy to pod kontrolą tomografu, żeby być pewni, że igła jest w guzie. Mrozimy guza, guz ulega zamrożeniu, rozpuszczeniu, rozpadowi i pacjent jest wolny od choroby.
Pacjentem był 65-letni mężczyzna, który na drugi dzień po przeprowadzonej procedurze został wypisany do domu. To był pierwszy tego typu zabieg przeprowadzony w szpitalu w Krośnie. Po jego wykonaniu nastąpiło szczegółowe omówienie technik wraz z uczestnikami konferencji.
Dzisiaj zrobiliśmy transmisję do Lwowa, zrobiliśmy transmisję do Izraela, gdzie nam komentował to ekspert w tej dziedzinie krioablacji, profesor Zachner z Hajfy. Z naszych doświadczeń tutaj, tych zabiegów dwóch, które robiliśmy, skorzystali lekarze, urolodzy, ale nie tylko na terenie województwa podkarpackiego, ale również w całej Polsce i oczywiście przekaz był do Ukrainy. Chcemy budować ośrodek właśnie w Krośnie. Ten ośrodek, do którego chcą i będą mogli przyjechać pacjenci z województwa i spoza województwa właśnie z takimi guzami. Guzami do 4 cm, obciążeni, starsi, schorowani, wymagający zabiegu operacyjnego. I taki był cel dzisiejszej konferencji.
Lepiej jednak zapobiegać niż leczyć, dlatego przypominamy, że Podkarpacie prowadzi program mający na celu profilaktykę raka prostaty. Urolodzy zwracają uwagę, że mimo dostępności nowoczesnych metod leczenia, choroba często jest wykrywana zbyt późno i dotyka coraz młodszych pacjentów.
Wrzesień, październik, listopad to są te miesiące, kiedy proponujemy mężczyznom zainteresowanie się swoim zdrowiem. Program wczesnego wykrywania raka prostaty, którego właściwie program pilotażowy wchodzi w chwili obecnej, polega na tym, że zaprosimy pacjentów do odwiedzenia poradni urologicznej w Krośnie, w Jaśle, w Rzeszowie, w Przemyślu, w Tarnobrzegu, zrobienia badania urologicznego, wypełnienia pewnego kwestionariusza takiego, który nam powie, czy jesteśmy obciążeni, czy zagrożeni jesteśmy rakiem prostaty, ale również wykonanie badania PSA. PSA jest to marker nowotworowy, musimy o tym pamiętać, żeby raz w roku po 45 roku życia go wykonać.
Będziemy o tym mówić w całym województwie, ponieważ ten program jest programem dla mężczyzn. Wiele programów jest dla kobiet. Wykrywania raka szyjki macicy, raka piersi. Kobiety chętnie chodzą i korzystają z tych programów. Mężczyźni niestety jakimś...
Wstydzą się?
Niestety tak. Wstydzą się, niechętnie przyznają się do swoich słabości. To funkcjonuje u nas taki właśnie efekt macho, czyli tego mężczyzny, który pracuje, dba o rodzinę, a niekoniecznie o swoje zdrowie. Więc wychodzimy do nich, wychodzimy z taką propozycją i tu do wszystkich panów. Jeżeli będzie otwarcie, będziemy o tym informować, zapraszamy do badań. Przełoży się to na konkretne programy finansowane z Sejmiku Województwa Podkarpackiego czy programy rządowe na następny rok.
Rak prostaty wciąż stanowi ważny problem w Polsce, gdzie potrzeba wielu zmian i znacznie skuteczniejszej edukacji w tej dziedzinie.
Problem Polski polega na tym, według badań epidemiologicznych, Europa Zachodnia dała sobie z problemem wczesnego wykrywania raka prostaty już radę. Natomiast Europa Środkowo-Wschodnia, Polska, Estonia, Łotwa, my, Czechy, Słowacja, mamy wzrastającą ilość zachorowań na raka prostaty. W tej chwili jest drugim pod względem po raku płuc. Rośnie śmiertelność. 20-25% zgłasza się późno. Zgłaszają się mężczyźni już w momencie, kiedy mają przerzuty do kości, mogą mieć przerzuty narządowe. Oni wtedy nie mogą skorzystać z programu leczenia laparoskopowego, usunięcia prostaty, leczenia na przykład robotem Da Vinci czy innym robotem, bo chcemy w województwie jeszcze, żeby były co najmniej 2-3 roboty oprócz tego, który jest w Rzeszowie. Nie mogą być radykalnie naświetlani. Skracają sobie życie. I niestety chemioterapia wiąże się ze skutkami ubocznymi czy radioterapia paliatywna. Apelujemy raz w roku, badanie PSA i jesteśmy do dyspozycji.
Badanie PSA w kierunku raka prostaty można wykonać bezpłatnie w ramach programu Profilaktyka 40+. W Przysiekach zakończono pracę nad nowym odcinkiem drogi powiatowej prowadzącej od Grudnej przez granicę województwa, Kunową, Pustą Wolę aż do Przysiek. Dodatkowo rozbudowano drogę powiatową biegnącą przez samą miejscowość.
W 2021 roku oddaliśmy do użytkowania most na rzece Ropie w miejscowości Przysieki. Most ten łączy wieś w całość, ale poprzez budowę nowych odcinków drogi, bo w tym roku wybudowaliśmy 310 metrów we wsi Przysieki i tu 458 metrów i razem to stanowi z poprzednimi odcinkami dogodny przejazd i taki alternatywny przejazd równoległy do drogi 28.
Budowa drogi ma szczególne znaczenie dla miejscowości Pusta Wola, gdzie dotychczas trasa kończyła się ślepo, bez możliwości dalszego przejazdu.
Przede wszystkim nowy odcinek jezdni Ten nowy odcinek jezdni skraca starą trasę, jest dalej oddalony czy dalej położony od rzeki Ropy. Stary odcinek nie dość, że był wąski i kręty, to był również często zalewany przez powódź.
Gmina Skołyszyn ma kolejne plany usprawniające komunikację.
Liczymy też, że w konsekwencji też następny odcinek również zostanie przebudowany. Już w tym roku będziemy realizować wspólnie z powiatem inwestycję związaną z rowem odwadniającym, który spowoduje, że cała woda, która spływa tutaj z tak zwanych pól harklowskich, jak to miejscowi nazywają, zostanie przekierowana do rzeki Ropy i nie będzie zalewać okolicznych gospodarstw. Więc rozpoczyna również powiat tą inwestycję, w której my jako samorząd również będziemy partycypować.
Całkowity koszt inwestycji wyniósł ponad 2 miliony złotych, z czego blisko 1,5 miliona pokryto z dofinansowania przyznanego powiatowi z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. 10 października 1968 roku w sanatorium gruźliczym w Foluszu koło Jasła zmarł Nikifor Krynicki, jeden z najwybitniejszych malarzy prymitywistów XX wieku. Po serwisie informacyjnym przypomnimy postać tego artysty w filmie zrealizowanym przez telewizję Obiektyw pod tytułem Niki. W 20-minutowym fabularyzowanym dokumencie udział wzięli pensjonariusze placówki, którzy chcą przełamać w ten sposób stereotypy o ludziach upośledzonych i niepełnosprawnych.